Flutex Pro to nowość w asortymencie firmy Flügger. To nowoczesna linia produktów dedykowana profesjonalistom. Do tej serii Flutex Pro zaliczamy Flutex Pro pięć, Flutex Pro siedem oraz Flutex Pro dziesięć. Nazywam się Michał Martuzalski i dziś wprowadzę Was w asortyment produktów zapewniających maksymalne osiągi oraz profesjonalne efekty, czyli seria produktów Flutex Pro. Seria Flutex Pro to linia farb dedykowana profesjonalistom. To produkty oparte na stuprocentowej zawartości żywicy akrylowej. Ta mocna żywica warunkuje nam uzyskanie powłoki o odpowiednich parametrach malarskich. Seria Flutex Pro jest odpowiedzią na potrzeby i wymagania naszych klientów. Dzięki badaniu laboratoryjnym i zastosowaniu nowoczesnych technologii, parametry i właściwości nowej serii produktów przekładają się bezpośrednio na nowy, wyższy komfort pracy. Pozwalają uzyskać łagodniejszy, niedrażniący zapach, a co za tym idzie, wyznaczają linię farb o bardzo silnym profilu środowiskowym. Farby Flutex Pro doskonale nadają się do aplikacji zarówno wałkiem, jak i metodą aplikacji hydrodynamicznej. Są to nowoczesne farby, które doskonale się sprawdzą na dużych, wymagających inwestycjach, takich jak hotele, budynki gastronomiczne czy nowoczesne biurowce. Sprawdzą się również doskonale na mniejszych projektach, takich jak apartamenty i domki. Wszystkie produkty nowej serii dostępne są w systemie barwienia. Dodatkowo produkty w bazie pierwszej mogą być wykorzystywane jako podstawowy odcień bieli użyty do malowania ścian czy też sufitów, jak również mogą posłużyć do wybarwienia jednego z wielu odcieni bieli występujących we wzornikach R A L, N C S oraz Flügger. Seria Flutex Pro to linia farb o bardzo silnym profilu środowiskowym z certyfikatami Nordic Swan i EcoLabel oraz z deklaracją środowiskową E P D. Produkty spełniają najwyższe wymagania pod względem środowiskowym. Posiadają pełną dokumentację pod wymagania inwestycyjne, jak choćby certyfikacja budynków B R E E A M. Silne krycie to także jeden z atutów naszej nowej linii farb. Można powiedzieć, że moc krycia widać czarno na białym. Kto z nas nie słyszał pytania od swojego inwestora czy też klienta, czy daną powierzchnię jest łatwo utrzymać czystości, czy nadaje się ona do zmywania? Najczęściej z takim problemem spotykamy się w pomieszczeniach wymagających, czyli wszędzie tam, gdzie należy wykorzystać farbę o najwyższych parametrach, takich jak kuchnie, korytarze czy pokoje dziecięce. Cała seria Flutex Pro została sklasyfikowana według pierwszej klasy odporności na szorowanie. Dzięki temu, aby utrzymać ścianę w czystości, wystarczy nam gąbka oraz woda z detergentem.
Warto wspomnieć o tym, że wszystkie produkty nowej serii to farby matowe. Występują w zakresie połysku od klasycznej piątki aż do stopnia połysku dziesięć, czyli połysku satynowego. Przypomnę tutaj, że informacja o stopniach połysku znajduje się bezpośrednio na opakowaniach naszych produktów. Im wyższy numer produktu, tym wyższy numer stopnia połysku. Produkty serii Flutex Pro zapewniają maksymalne osiągi oraz profesjonalny efekt na każdej inwestycji. Produkty dostępne w e-sklepie Flügger Pro oraz w sklepach stacjonarnych Flügger Farby. Zapraszamy do zakupu.